Cześć! Witam w kolejnym odcinku. A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie galantyna drobiowa. Galantyna drobiowa, co to jest? Idealnie zastępuje wędlinę sklepową, która jest pełna chemii, konserwantów i tak dalej, i tak dalej. Także tu już jest ten plus, że to samemu robimy. Idealnie komponuje się w stół, w półmiskach wędlin, w półmiskach mięs. Można ją podawać do obiadu z sosem, można ją dawać na kanapki. Naprawdę jest bardzo uniwersalna, bardzo smaczna i warto pokusić się o to, żeby sobie zrobić samemu coś takiego. Także zapraszam, zostańcie ze mną, zobacz dokładnie krok po kroku, jak to zrobić. Zaczynamy od tego, że pokroję e, filet z kurczaka. Galantynę możesz zrobić też z udek, po prostu wytrymować udka z kurczaka czy skrzydełka. Każde mięso drobiowe się nadaje. Ja oczywiście tego fileta już wcześniej umyłem. Przygotowałem wstępnie do tego, że będę robił. To jak będzie trochę tłuszczyku, to nie przeszkadza, a nawet lepiej. Także ja zaczynam mielić filet z kurczaka. Jest bez różnicy, czy duże oczka, czy małe oczka. Także jak ktoś nie ma drobnych oczek, na grubych też można. Mięso mam już zmielone, teraz zetrę marchewkę i marchewkę tu na tych drobnych oczkach zetrę. Nie na tych grubych, na tych będą za grube. Marchewka doda takiego ładniejszego koloru
No i smaku.
i smaku, tak, tak, smaku też. Ale na tych grubych po prostu będziemy to gotować, a można też upiec tą galantynę, ale my będziemy gotować. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie. Koniec reklamy i bierzemy się do roboty. Teraz podłączę garnek z wodą, w którym będziemy gotować. Pamiętaj, żeby wybrać z szerokim dnem garnek do gotowania. A musimy to ładnie zanurzyć całość tak, żeby leżało ładnie w garnku. Teraz muszę całość wymieszać, wyrobić, doprawić.
Do mięsa mamy tu już mięso, marchewkę. Dodaję jeszcze groszek. sto gram groszku zielonego, konserwowego. Dodaję dwie łyżeczki żelatyny takiej sproszkowanej, bo ona nie musi być rozpuszczona w wodzie. Można bez żelatyny, ale ja wolę z żelatyną. Dodaję łyżeczkę soli. Dodaję pół łyżeczki pieprzu mielonego. I dodaję, ale to już, to już jest taki nie przepis jakiś taki konkretny, tylko mój osobisty, trochę kurkumy, żeby ta galantyna miała lepszy kolor, żeby nie była taka blada. To smaku dużo nie zmieni, ale będzie ładniejszy kolor. I to wszystko teraz muszę dokładnie wyro-, A, przepraszam, jeszcze jajka. I dodaję jeszcze dwa jajka. I teraz dokładnie wszystko wyrabiam. Do całości dokładam, dokładam jeszcze trzy łyżki bułki tartej. I trzeba dobrze wymieszać jeszcze. I teraz będziemy potrzebować gazę. Dużą gazę. Tu będę układał naszą galantynę. Z tej porcji można zrobić dwie mniejsze albo jedną taką fajną, rolowaną. I ja chyba wybiorę ten, tą, tą drugą opcję. Fajną, taką grubą zroluję. I teraz trzeba to wszystko ładnie zawinąć, zrolować, dobrze ściągnąć,
Wyrównać.
wyrównać tak. I tak uformowaną galantynę wrzucamy do garka i na bardzo wolnym ogniu gotujemy. I myślę, że tak około godziny, godziny dwadzieścia minut trzeba gotować.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy. Listy czternaście zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim czternaście obiadów. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.
Teraz muszę zdjąć gazę. Galantyna została lekko wystudzona, tak jakieś piętnaście minut była odstawiona do wystudzenia. I teraz sprawdźmy, jak to wygląda.
Jeszcze całkiem nie wystygła. Ona jak ładnie ściągnie, jak wystygnie, to naprawdę świetnie się to porcjuje. Zobaczcie, jak wygląda. Ta galantyna, jak ona dobrze jest wystudzona, tak całkowicie, to naprawdę się bardzo ładnie porcjuje i wygląda jeszcze lepiej. A teraz sprawdźmy, jak smakuje. Jest bardzo dobra. Do tego jakiś sosik żurawinowy, albo sosik śliwkowy, czy sos pieczeniowy po prostu. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Daj znać w, w, w komentarzu, czy skorzystałeś z tego przepisu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.